U S A, Niemcy, Rosja, Belgia, a także Polska czy Białoruś. To właśnie między innymi w tych krajach ulokowane są największe fabryki produkowanych współcześnie nowoczesnych kombajnów. W dzisiejszym odcinku, podobnie jak w dwóch poprzednich epizodach, prześwietlimy, gdzie produkowane są poszczególne modele kombajnów oraz sieczkarni wiodących światowych producentów. Na ten odcinek musieliście uzbroić się w cierpliwość i chwilę poczekać, ale myślę, że chyba było warto. Jak wiecie, sam obecnie jestem na etapie zakupu nowego kombajnu, także ten temat jest mi akurat teraz wyjątkowo bliski. A zanim zaczniemy, wytrzymajcie jeszcze chwilę, gdyż chciałbym nadmienić, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest aplikacja Car Vertical, umożliwiająca sprawdzenie historii niemal każdego samochodu po numerze V I N. Koniec z kupowaniem kota w worku. Dzięki Car Vertical jesteście w stanie sprawdzić interesujący Was pojazd i dowiedzieć się na jego temat wszystkich najważniejszych informacji, które mógł zataić przed Wami sprzedający, takich jak na przykład realny przebieg, pochodzenie, pierwsza rejestracja oraz to, czy auto nie jest powypadkowe lub figuruje gdzieś jako kradzione. Oprócz tego Car Vertical podpowie najczęstsze usterki danego modelu, na co zwrócić uwagę przy oględzinach oraz oceni w dziesięciopunktowej skali, czy auto jest godne uwagi. Link do skorzystania z Car Vertical zostawiam Wam w opisie, a tymczasem jeśli łapka w górę oraz subskrypcja z dzwoneczkiem już zostawione, przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka, bo może być naprawdę ciekawie. Statystyki sprzedaży mówią jasno. New Holland to nieprzerwanie od dwunastu lat lider sprzedaży, nie tylko w segmencie ciągników rolniczych, ale także i kombajnów w naszym kraju. Moim zdaniem jest to zasługa najlepszego stosunku ceny do jakości na rynku, a także bardzo rozbudowanej i gęsto rozsianej po Polsce sieci dealerskiej. Należący do koncernu C N H, rdzennie amerykański New Holland posiada dość bogatą tradycję, jeśli chodzi o produkcję maszyn żniwnych, bo jest on spadkobiercą takich znanych marek jak belgijski Claas czy nasz polski Bizon F M Z. Z tego też powodu nie powinno być dla Was zaskoczeniem, gdzie koncern produkuje swoje kombajny obecnie. Kompaktowe kombajny serii T C cztery, T C pięć oraz T C pięć Hillside, Polska Płock, dawna fabryka maszyn żniwnych w Płocku. Mała seria C X, czyli C X pięć oraz C X sześć, również Polska Płock, fabryka F M Z. Najnowsza hybrydowa seria C H, tak, to również Płock, Polska. Duża seria C X, czyli C X siedem oraz osiem, Zedelgem Belgia, dawna fabryka Claas, kombajny rotorowe C R siedem, C R osiem, C R dziewięć oraz flagowy rekordzista Guinnessa C R dziesięć, również Zedelgem Belgia. Sieczkarnie serii F R Forage Cruiser, Zedelgem Belgia. Headery oraz przystawki do kukurydzy do kombajnów New Holland, Płock, Polska. I to by było w zasadzie na tyle.
Jeśli chodzi o kombajny, to marka Claas to żywa legenda tej branży. Założona jeszcze w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w niewielkim niemieckim miasteczku Harsewinkel rodzinna firma od samego początku specjalizuje się w produkcji maszyn żniwnych i choć z biegiem lat do oferty marki weszły też maszyny zielonkowe czy nawet ciągniki rolnicze, to dla większości rolników Claas i tak zawsze utożsamiany będzie przede wszystkim z kombajnami zbożowymi. Obecnie Claas oferuje jedne z najlepszych i najbardziej zaawansowanych rozwiązań technicznych dostępnych w kombajnach, takie jak choćby system C M O S Automatic, czyli pełna automatyka ustawień kombajnu. Oprócz tego firma Claas wprowadziła oraz spopularyzowała system A P S, czyli dodatkowy bęben przyspieszający przed młocarnią, który zwiększył przepustowość kombajnu nawet o jedną trzecią. Gdzie więc dziś Claas produkuje swoje kombajny? Kombajny serii Avero, Tucano, Lexion oraz sieczkarnie serii Jaguar od lat niezmiennie Harsewinkel Niemcy. Nie powinno to chyba nikogo zaskoczyć. Headery oraz przystawki do kukurydzy Claas Toro Kosztenk Miklos, czy jakoś tak się to czyta, Węgry. O tym już mało kto wie. Ciekawostką, o której również mogliście nie wiedzieć, to natomiast to, że Claas już dobrych parę lat temu otworzył swoją fabrykę w Rosji, gdzie produkuje kombajny na tamtejszy rynek, a wszystko to ze względów ekonomiczno-politycznych. Otóż w Rosji rolnicy mogą otrzymać od dwudziestu do nawet trzydziestu procent dotacji na zakup maszyny, pod warunkiem, że została ona wyprodukowana na terenie Federacji Rosyjskiej i kombajn Claas wyprodukowany na terenie Rosji łapie się dzięki temu na taką dotację. Bardzo sprytne. Oprócz tego Claas produkuje też kombajny na rynki rozwijające się, które przystosowane są do tamtejszych warunków, zarówno polowych, jak i ekonomicznych, jak na przykład seria Crop Tiger. Slogan reklamowy tej marki brzmi Nothing runs like a Deere, a tak się składa, że John Deere poza ciągnikami produkuje też dość szeroką gamę kombajnów, które na pewno kojarzycie z polskich pól. Amerykańska marka od lat zaciekle walczy z Claas o miano najbardziej zaawansowanych i wydajnych kombajnów na rynku i z roku na rok przekonuje ona do siebie coraz to więcej nowych rolników. Gdzie Amerykanie produkują swoje kombajny? Kombajny serii T, S oraz sieczkarnie serii osiemset i dziewięćset Zweibrücken Niemcy. Kombajny serii S na rynki Ameryki Północnej, najnowsza flagowa seria X dziewięć oraz headery typu Draper oraz Flex Draper, U S A Moline, headery serii X siedemset oraz sześćset R, Czechy. Sporo osób zapewne zapyta, gdzie podziała się najmniejsza seria W. Otóż została ona wycofana z produkcji i nie wiadomo kiedy i czy w ogóle wróci.
Natomiast kombajny serii W, dokładnie modele W trzysta trzydzieści oraz W czterysta czterdzieści, produkowane były dla John Deere w Finlandii przez Sampo Rosenlew, natomiast W pięćset czterdzieści powstawało w Zweibrücken w Niemczech. Oprócz fabryk, jakie wymieniłem, John Deere posiada też fabryki kombajnów w Brazylii, Chinach oraz Indiach, natomiast tam produkowane są maszyny typowo na lokalny rynek, które nie spełniają europejskich norm dotyczących emisji spalin czy bezpieczeństwa. Nie ma co ukrywać, Case I H to w Ameryce prawdziwa legenda, jeśli chodzi o kombajny zbożowe, a to wszystko za sprawą wynalezionego przez nich systemu Axial Flow, czyli po prostu rotorowego systemu omłotu. Dziś prawie każda marka ma już takie rozwiązanie w swojej ofercie, ale trzeba im oddać, że to właśnie Case I H, a w zasadzie to jego marka matka, czyli International, opracowała oraz spopularyzowała to rozwiązanie. Zdania na temat rotorów są podzielone. Na półkuli zachodniej prym wiodą kombajny typowo rotorowe, u nas na starym kontynencie, ze względu na duże rozdrobnienie powierzchni uprawnych, cały czas triumf świętują kombajny konwencjonalne, które to w dalszym ciągu stanowią lwią część sprzedaży. Case I H kombajnów klawiszowych w swojej ofercie nie posiada, choć był też taki okres, gdy przejęli dawną fabrykę Fortschritta po M D W, natomiast eksperyment ten został dość szybko zakończony. Gdzie marka produkuje swoje kultowe rotory dzisiaj? Kombajny Axial Flow serii sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt oraz dwieście czterdzieści U S A Grand Island w stanie Nebraska. Headery zbożowe oraz przystawki do kukurydzy Płock, Polska, ta sama fabryka co New Holland, czyli dawny F M Z. Oprócz tego Case posiada też fabrykę w Brazylii w miejscowości Sorocaba, produkującą kombajny na tamtejszy rynek. Choć niemiecka marka Fendt kojarzona jest przede wszystkim z najwyższej klasy ciągnikami, w swojej ofercie ma również kombajny zbożowe, a także nawet i sieczkarnie do kukurydzy. Maszyny te może nie cieszą się aż tak dużą popularnością jak ciągniki, natomiast trzeba przyznać, że taka zgrana kolekcja ciągnika, kombajnu i maszyn towarzyszących w jednym kolorze zawsze robi dobre wrażenie na podwórku. Kombajny Fendt serii E, L, C oraz flagowa rotorowa seria Ideal produkowane są we włoskim Breganze, czyli dawnej fabryce Laverda, która została wykupiona przez A G C O. Natomiast mało popularna u nas sieczkarnia Fendt Katana produkowana jest w Niemczech, w miejscowości Hohenmölsen, gdzie powstają także opryskiwacze Fendt, w tym też te samojezdne. Massey Ferguson to kolejna po Fendt marka spod skrzydeł amerykańskiego koncernu A G C O, szczególnie bliska mojemu sercu, gdyż to właśnie za kierownicą ciągnika Massey Ferguson spędzam prywatnie najwięcej czasu.
Skoro powiedzieliśmy już, że Massey podobnie jak Fendt należy do A G C O, lokalizacja produkcji nie powinna być dla nikogo zaskoczeniem. Kombajny Massey Ferguson serii Activa, Activa S, Beta oraz flagowa seria Ideal, Breganze Włochy, fabryka Laverda. Konstrukcyjnie są to dokładnie takie same maszyny co Fendt. Jedyna różnica to w zasadzie kolor oraz ewentualnie cena, ale ona zależy często od waszych umiejętności negocjacyjnych z dealerem. Marka Deutz Fahr powstała z połączenia marek Deutz oraz Fahr. Ta druga w szczególności kojarzona była z maszynami żniwnymi, natomiast współczesne kombajny Deutz Fahra z Fahrem nie mają w zasadzie zbyt dużo wspólnego. Na tę chwilę kombajny Deutz Fahr nie należą może do najpopularniejszych, natomiast mają swoich amatorów i oddane grono zwolenników, którzy często posiadają już na gospodarstwie ciągniki tej marki. Kombajny Deutz Fahr serii C pięć tysięcy, C sześć tysięcy, C siedem tysięcy, C dziewięć tysięcy oraz flagowa C dziewięć tysięcy trzysta, Slawoński Brod, Chorwacja, dawna fabryka kombajnów Duro Daković. Marki Duro Daković możecie nie kojarzyć, gdyż ich kombajnów raczej nie importowano do naszego kraju, natomiast nie wykluczam, że w przyszłości pojawi się osobny materiał także i na ich temat. Nie wiem, co takiego jest w marce Sampo Rosenlew, ale te fińskie kombajny od samego początku budzą moją sympatię. Sama marka Sampo w naszym kraju nie jest zbyt znana, natomiast prawdopodobnie mogliście już wcześniej spotkać się z ich konstrukcjami, gdyż Sampo produkowało niegdyś kombajny dla takich koncernów jak John Deere, Deutz Fahr, Massey Ferguson, czy nawet mieliśmy taki lokalny akcent w postaci swojskiego Bizona Sampo. Kto wie, może nawet posiadacie któryś z tych kombajnów i nie zdajecie nawet sobie z tego sprawy, że ich konstrukcja pochodzi z Finlandii. Sampo Rosenlew jako Sampo zalicza na naszym rynku obecnie kolejne podejście do utworzenia sieci dealerskiej. Poprzednie próby nie były zbyt owocne, mimo to jednak poprzedni dealerzy sprzedali trochę takich kombajnów w Polsce. Jeśli natomiast chodzi o miejsce produkcji, to kombajny Sampo Rosenlew modele Komia C sześć, C osiem, C dziesięć, C dwanaście oraz najnowsza, hybrydowa Komia C dwadzieścia dwa Turoto, produkcja Pori, Finlandia, fabryka Sampo Rosenlew, gdzie powstają też maszyny leśne Sampo. Z czym kojarzy Wam się rosyjski sprzęt? Przede wszystkim prostota, mechaniczne rozwiązania oraz minimalna ilość elektroniki. I można powiedzieć, że Rostselmash właśnie taki jest. Do bólu prosty, może też nieco toporny, ale mimo to trzeba przyznać Rosjanom, że w ostatnich latach i tak bardzo się wyrobili i ich kombajny nie odstają już aż tak bardzo od maszyn zachodnich.
Nowe modele Nova, R S M czy Torum nie kują też tak w oczy i nawet wizualnie zaczynają wyglądać jak produkt zachodni. Nie ma się co oszukiwać, w dalszym ciągu jest jeszcze trochę rzeczy do poprawienia, jeśli chodzi o jakość wykonania czy komfort, natomiast te niedogodności rekompensuje z nawiązką sporo niższa cena względem marek zachodnich, przez co Rostselmash stał się ciekawą alternatywą, zwłaszcza dla małych i średnich gospodarstw. Obecnie produkowane kombajny Rostselmash, czyli konwencjonalne klawiszowe Rostselmash Nova, Vector, Acros R S M oraz flagowy rotorowy Torum, produkowane są w Rosji, w miejscowości Rostów nad Donem. W tych samych zakładach powstają też sieczkarnie do kukurydzy Rostselmash, które zawitają już niedługo na polski rynek. Warto zaznaczyć, że jest to największy producent kombajnów na świecie, produkujący ponad siedem tysięcy kombajnów rocznie, czyli więcej niż taki Claas i AGCO razem wzięte. Oczywiście zdecydowana większość tej produkcji trafia jednak typowo na wschodni rynek, a tylko niewielka część, spełniająca normy, trafia na zachód do Europy. Wspomniany przed chwilą rosyjski Rostselmash nie jest jedyną wschodnią marką w tym zestawieniu. Gigant z Rostowa może czuć na plecach oddech białoruskiej konkurencji, czyli marki Gomselmash. Kombajny z kraju Łukaszenki są od niedawna dostępne także na polskim rynku i cenowo są jeszcze o oczko niżej jak Rostselmash i tak z moich obserwacji są one jeszcze bardziej proste i toporne, także wielbiciele nieskomplikowanych mechanicznych konstrukcji bez zbędnej elektroniki nie mogą narzekać, bo naprawdę mają w czym wybierać. Obecnie produkowane kombajny Gomselmash Palesse G S szesnaście, G R siedemset, G S trzydzieści dwa dziewiętnaście, G S dwanaście A jeden, G S dziesięć, G S osiemset dwanaście, G S pięćset siedemdziesiąt pięć oraz sieczkarnie Palesse F S osiemdziesiąt sześćdziesiąt, Palesse F S osiemdziesiąt oraz F S sześćdziesiąt produkowane są w zakładach Gomselmash w miejscowości Homel na Białorusi. Dzisiejsze zestawienie zamykamy niemiecką marką Krone. W swojej ofercie nie posiada ona co prawda kombajnów zbożowych, natomiast jest w niej dość szeroki wybór sieczkarni samojezdnych oraz kosiarek do traw, także tych samobieżnych. Maszyny zielonkowe, samobieżne kosiarki oraz sieczkarnie Krone produkowane są w miejscowości Spelle w Niemczech. I tak pokrótce prezentuje się lokalizacja miejsc produkcji najpopularniejszych marek kombajnów i sieczkarni obecnych na naszym rynku. Oferta, jak widzicie, jest dość szeroka, znajdą się w niej zarówno maszyny dla rolników z mniej lub bardziej zasobnym portfelem, jak i dla gadżeciarzy czy osób ceniących sobie prostotę mechanicznych konstrukcji. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, która marka z dzisiejszego zestawienia jest waszą ulubioną. Ja odpowiem dyplomatycznie, że w moim sercu na pierwszym miejscu zawsze był i będzie nasz polski Bizon, natomiast jestem ciekaw waszych opinii. A tymczasem ja się z wami żegnam, wielkie dzięki za dzisiaj i do usłyszenia już niedługo w kolejnym odcinku na moim kanale.